Kto jest obsesją?
Ja go będę widział.
No i super, już wszystkich rozpoznaję.
Widziałem, że na górze rozstawiał.
Szukacie ruin.
O, znalazł.
Może u góry jest?
A, już ruinę znalazłem. Zatrapował ją.
O, no to zaraz tam do ciebie przyjdzie pewnie.
A, już robi. Rura pod totem. To mnie nie widział.
A gdzie on jest u góry? Gdzie dokładnie?
Na górze. Teraz jak był zrobiony gen, to na tym poziomie, ale na lewo? Tak? Tak. Tam o był. Tam jest ruina.
To ja.
Ściga się ze mną.
Nie widziałem tego trapa.
Idzie do pułapki.
On ma Honing Stone'a. I Franklina. <laughs> To on jak bejtuje. Jasny gwint.
Ja leżę.
No pięknie. Co wy robicie?
No.
Masz to? Raczej.
Oj!
Wiecie, latarki z powrotem nie usuwam jej DS-a. Au.
Jest przede mną jest pułapka dosłownie na wejściu.
Ktokolwiek nie ściągnie, to będzie random, tak?
Dokładnie chciałem właśnie to samo powiedzieć, że random, ale który.
Wszyscy.
Ma addon, że dłużej się ściąga pułapki.
Gdzie ta ruina?
No i mam tego, że...
Ruina jest obok pokoju tego długiego. Tego z dwoma paletami i oknem. Już to robi tam.
A, okej.
Znaczy robi, no najpierw pułapkę sobie ściągnę.
No. A chyba nie zdążę.
No nie udało jej. Idzie do nas. On będzie pilnował tutaj, tak? Wraca do ruin.
No już wraca do mnie. Rozstawił znowu tego trapa. Tam tu przylezie.
No on nie wie, co robić, bo tu jest gen na prawie 100%.
No tak, i gen 100%.
Do mnie idzie, do mnie idzie.
I ruina odsłonięta.
<clears throat>
I ktoś w ruiny, a pójdzie już pewnie na tą ruinę. Ja sobie stąd pobiegnę. I można zrobić innego gena po prostu.
Oj, dostałem hit.
Tylko szkoda trochę tego.
Nie no, żeby tam chociaż jedna albo dwie osoby biegały. Żeby on musiał pilnować tamtego gena. Można resztę zrobić w taki sposób.
Nie mam palety, leżę. Mam paletę.
Ale to jeszcze został.
A.
Wraca na górę? Nie. A.
Dobra. Idzie tu?
A idzie za mną.
<laughs> Wraca do ruin. <laughs>
Może to jest teraz.
Nie wiem, czy zdążę tam. Powinienem. Dobra. Ach, nie. Nie chciałem zrzucać palety na siłę. O, jest bardzo źle, bo powiesił mnie przy ruinie.
O, Boroweda nie mam.
Nie mam zegarka.
Mam decisive.
I nie mam buna, więc teraz nie stawiam buna, bo go nie mam. Nie dlatego, że go...
No, on mnie teraz będzie kampił, bo jest akurat przy ruinie, a on się w ogóle... Nie wiem, czy zorientował, że mu jeden gen został.
Już idziemy, już idziemy.
O nie! Wziął pułapkę z ruiny i stawia obok mnie na wejściu, od mojej prawej strony.
Dobra, to ja idę po ruinę. <laughs>
Dobra.
<laughs>
<laughs> Widzę, że ma dalej swoje priorytety.
Sprawdzałam, co jest cenniejsze, jednak ruina wygrała.
Gdzie jest ruin?
Ej, śmieszne.
Random w końcu niszczy tego. Ten totem. Bo to jest cała latara.
Dobrze.
O kurde. I wszystko to, co broni. On ma Undying. <laughs> On bronił jeden totem.
Teraz będzie bronił drugi.
O. Teraz będzie bronił drugi.
Ktoś potrzebuje mnie ściągnąć?
A, do tego.
Okej. Idę ściągnąć. No mnie już nie ściągniesz, jak cię ściągnę.
Dzięki ci. Teraz mogę uciec.
Ja zrobiłam
Ja idę ściągnąć. Idę ściągnąć.
jeden solo.
Za cenę własnego życia. A to piwnia jest.
O. Mam ruin. Nie widziałem nigdy, żeby ktoś tak namiętnie broił Undyingu. Ciebie dalej goni?
Tak, tak, tak. Gdzie tam?
To spróbuję jakoś pobiec, przyjąć hita.
On sprawdza szafki. Czemu on sprawdza szafki? Masz deception?
Nie wiem, może dostał z Hedonu raz?
Aha.
A, bo on myśli, że my pod headony gramy.
Chyba mnie wypchnął z w ogóle.
Znaczy dostał raz z Hedonu.
<laughs> Co on robi? <laughs> Nie wierzę w tego gościa.
Żeby tutaj rzuciła.
Co? Byśmy nie kończyli chyba tego gena. Manoeda pewnie. O, nie Manoeda?
Nie ma? Sprawdziłam.
Okej.
Kuk.
Widział mnie na obiekcie, więc będzie za mną. Chyba?
Żebyś chciał pewnie dalej ściągnąć bezpiecznie panią Dorę.
Tam biegnie. Ale moonwalk, chłopie.
Ale mi to nie zaliczy, bo wziąłem ją, ściągnąłem, ona wleciała w pułapkę.
Postawił. Bo pod randoma biegnie. Ta pod randoma biegnie. Haka.
Ja widziałam tą pułapkę już. Ja już raz ją ominęłam.
Kuba, gdzie jesteś?
Koło haka.
W face campie?
Tak.
A.
Znaczy chodzi, rozkłada pułapki.
Tylko zaraz będziemy mieli pole minowe.
No jest trochę.
Altruizm nas zabije, mówisz?
No.
Mam tu nawalone tych trapów.
O, tu jest właśnie, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, ja nie żyję.
Damy radę.
No to druga brama jest otwarta.
Mhm.
To zmienia postać rzeczy.
Ej, było śmieszne, mi się podobało.
To był naprawdę świetny mecz, jak on bronił tego Undyingu.
Mi się najbardziej podobało, jak wisiałeś i była ruina, ja się zapytałam, dobra, idę po ruinę.
No.
<laughs>
Mam to nagrane, dokładnie.
Internet.
Co, dasz radę, czy?
Może tam.
Ej, i tak mam +2 z tego meczu.
O, to nice.
A nie, kurde, nie ta brama.
Otworzyć bramę?
On mnie próbuje wyprzedzić.
Ale tą drugą? Aha, dobra.
Dobra, już wyjdę. Może to jest trap.
Nice.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.